Czy zdarza Ci się narzekać na Twojego męża albo na partnera wieloletniego, a może nie jesteś w związku, tak? Może nie jesteś mężatką, ale masz grono koleżanek, przyjaciółek, które przy każdym albo prawie każdym spotkaniu, tak zwanym babskim spotkaniu, narzekają na mężów? Jeżeli tak, to zostań ze mną, bo dziś powiem coś bardzo interesującego. Cześć, ja jestem Kinga Paulina i na kanale dzielę się moim doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji i uzdrawiania. Uzdrawiania nas samych, tak? Ciebie samej. A jeżeli my uzdrowimy siebie, to zmienia się cała nasza rzeczywistość, no bo, tak jak mówiłam właśnie we wczorajszym nagraniu, świat jest naszym lustrem, tak? Ale jak zwykle nie wierz mi na słowo, tylko po prostu wypróbuj. Ja jestem bardzo ciekawa, czy już praktykę Ho'oponopono podjęłaś, tak? Jak to wygląda w Twoim przypadku? Jak często powtarzasz te cztery potężnie transformujące zwroty, czyli przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. I co obserwujesz? Jakie masz obserwacje? Jakie zmiany zachodzą w Tobie, tak? Kilka dni temu odezwała się do mnie moja znajoma, która też właśnie praktykuje Ho'oponopono i powiedziała mi bardzo ciekawą rzecz. Powiedziała, wiesz co? Spotkałam się ostatnio z rodzicami na kawę i niby nic się nie zmieniło, ale było inaczej. Nasza rozmowa była dużo lepsza. Ciekawe, prawda? I to są te właśnie zmiany, początkowo bardzo subtelne, tak? Bo nawet nam się wydaje, w sumie nic się nie zmieniło, ale jest jakby lepiej, tak? Prawie niezauważalne, słuchajcie, są to zmiany, ale z czasem, z wytrwałością, z regularnością, bo o to chodzi też w praktyce Ho'oponopono, to jest sposób na życie, tak? To nie jest kwestia wyrecytowania raz, przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, tylko ciągłej recytacji tak naprawdę. No i słuchajcie, tego typu wiadomości właśnie są dla mnie niesamowite, które ja otrzymuję, tak, od osób. Zaznaczę tutaj, że jest to osoba raczej sceptyczna, tak, jeżeli chodzi o rzeczy na poziomie energetycznym, duchowym, ale nieważne, nieważne. Jest to osoba z bardzo otwartym umysłem, czyli przyjęła, że dobrze, spróbuję Ho'oponopono, może zmienić coś w moim życiu. No i właśnie taką informacją ze mną się podzieliła, tak? Że niby nic, ale jednak było dużo lepiej.
I jeżeli jeszcze nie znacie mojej strony kingapaulina.com, to zapraszam Was serdecznie, żeby tam zajrzeć, bo dostępne są tam moje książki, 3 książki. A słuchajcie, moje książki zawierają bardzo proste ćwiczenia, które są bardzo mocno transformujące. Jeżeli jesteście już ze mną na kanale od jakiegoś czasu, to prawdopodobnie wiecie, bo przekonałyście się same na sobie, robiąc te ćwiczenia, którymi ja tutaj dzielę się, że to na pozór jest takie, co ja mam stanąć tu, powiedzieć to, co to zmieni, ale jeżeli powtarzamy to regularnie, tak, ja zawsze też o tym mówię, że potrzebujemy co najmniej 21 dni, żeby ten nawyk wyrobić w sobie, to dzieją się cuda, ale jak zwykle nie wierz mi na słowo, tylko wypróbuj, tak? No i też zapraszam Was do pobrania mojego darmowego e-booka Bogaty umysł, biedny umysł, czyli jak w 3 krokach odkryć, przekonać się, czy właśnie wierzenia, przekonania na temat finansów, które nosimy w sobie, są dla nas wspierające i programują nas na bogactwo, a może są niewspierające i programują nas na biedę. To jest Bogaty umysł, biedny umysł do pobrania w formie PDF-a. Tutaj jest podlinkowany w opisie mojego kanału i słuchajcie, zachęcam Was do tego, aby go wydrukować, dlatego że jest tam oczywiście miejsce na Wasze ćwiczenia, na Waszą pracę. No i teraz wracamy do tych pań, które na tych babskich spotkaniach niepochlebnie wypowiadają się na temat męża, tak? Męża, partnera, nie wiem, no, człowieka, z którym jesteście w związku, tak? Czyli może jest to Twoja sytuacja, a może masz w swoim gronie właśnie takie osoby, które jakby nagminnie to robią i obserwujesz to i wydaje Ci się, że to jest normalne. Więc powiem Ci tu i teraz, to nie jest normalne, tak? Ale żeby zgłębić temat, to przytoczę Ci historię dwóch kobiet, tak? Dwie kobiety i są to kobiety z mojego rodu, z mojej rodziny, a są to moje dwie babcie. Bardzo w skrócie, tak? Moja babcia ze strony mamy wyszła za mąż dlatego, że zaczęła się druga wojna światowa i to był moment, gdzie jeżeli byłaś pełnoletnia albo byłeś pełnoletni i nie byłaś mężatką, nie byłeś zamężny, to zostałeś wywożony na tak zwane roboty przymusowe do nazistowskich Niemiec, tak? No wyobraźmy sobie, to jest rok 39 czy 40, no i oczywiście nie wiadomo, co się z tobą stanie, tak? Więc moja babcia, żeby nie zostać wywieziona, przypuszczam, że mój dziadek też prawdopodobnie, żeby nie zostać wywieziony, biorą ślub, tak? Wchodzą w związek małżeński. Teraz zrobię taki fast forward, czyli przyspieszenie. Wiele lat później, gdzie ja już jestem dorosłą osobą, ale jakby mało świadomą, moja babcia powiedziała mi coś takiego. Wiesz co?
Szkoda, że ja do tych robót do nazistowskich Niemiec nie zostałam wywieziona. Nigdy w życiu nie narobiłam się tak, jak będąc w małżeństwie. I to są takie dwa zdania, które mi babcia do mnie podsumowała jakby swoje życie, tak? W związku małżeńskim, w związku z dziadkiem. No i teraz historia mojej drugiej babci, mojej babci Heleny ze strony taty. Babcia Helena właśnie skończyła 95 lat, także babciu, pozdrawiam. Słuchajcie, Helena z greckiego znaczy światło księżyca, światło, pochodnia. Pewnie kojarzycie wielkie Heleny, czyli Helenę Trojańską, Helena Rubinstein, tak? To jest imię, które ma potężną moc, tak? I taka też jest moja babcia Helena. I co babcia Helena powiedziała mi w tych ostatnich latach, gdzie ja już jestem też dorosła i bardziej świadoma. <laughs> Babcia Helena zdradziła mi, że miała kilku konkurentów i powiedziała mi też, dlaczego zdecydowała się na dziadka. A mianowicie dziadek jako bardzo pracowita osoba nie przesiadywał u niej do późnych godzin nocnych. Tak? Mówimy tutaj o pokoleniu przedwojennym. Moja babcia Helena urodziła się w roku 1930. No i jej się to bardzo podobało, dlatego że ona, mieszkając na wsi, miała bardzo dużo obowiązków, tak? Miała obowiązki na gospodarstwie, a prócz tego już pracowała, tak? Pracowała zawodowo, co na tamten czas też nie było tak może częste dla kobiet ze wsi. No więc dziadek był tym konkurentem, który nie przesiadywał do późnych godzin nocnych i w związku z tym babcia wybrała jego. No i teraz znowu zrobię taki fast forward, czyli to przyspieszenie, tak wiele lat później, czyli kilka lat temu, moja babcia powiedziała mi, że od dziadka nigdy nie usłyszała dobrego słowa, tak? Ani nie okazał jej miłości, tak? Prawdopodobnie dziadek sam nie znał miłości, ale już abstrahujemy od tego. Słuchajcie, moje pytanie do Was jest, czy moja babcia jedna i druga dostały to, co chciały? Jak myślicie? Jedna wyszła za mąż dlatego, żeby nie zostać wywieziona na roboty przymusowe do Niemiec, a druga wyszła za mąż za konkurenta, który nie przesiadywał do późnych godzin nocnych, był bardzo pracowity. No i słuchajcie, okazuje się, że owszem, i jedna, i druga dostały to, co chciały. Tak? I teraz jest takie powiedzenie po angielsku, które bardzo interesująco brzmi, a mianowicie be careful what you wish for. Tak? Czyli uważaj, o czym marzysz.
No i właśnie, słuchajcie, zostawiamy moje babcie z boku i teraz mówię do Ciebie, tak? Przypuszczam, że swojego męża wybrałaś, no chyba nie zostałaś zmuszona do tego, żeby wyjść za niego za mąż. Ale teraz zadaj sobie pytanie i przyznaj się sama przed sobą. Z jakiego powodu wybrałaś tego człowieka na Twojego męża? Przyznaj się sama przed sobą. Może pochodził z tak zwanej dobrze sytuowanej rodziny i pomyślałaś sobie, o, finansowo to będę miała jak u Pana Boga za piecem, tak? Może miałaś ochotę już wyprowadzić się od rodziców, tak? A nie było Cię stać na to, żeby samej wynająć mieszkanie albo kupić, no a on akurat miał mieszkanie, tak? Może miałaś wrażenie, że zbliżasz się już do takiego wieku, gdzie po prostu już nic lepszego Ci się nie trafi, przysłowiowo, <laughs> tak? I że to jest Twoja ostatnia szansa na to, żeby założyć rodzinę i mieć dziecko, tak? Przyznaj się sama przed sobą, dlaczego wybrałaś tego człowieka na Twojego męża. Przyznaj się. Jak już wiecie, poznacie prawdę, a prawda Was wyzwoli, więc przyznaj się sama przed sobą. To jest ten moment, tak? Nie oceniamy. Pamiętaj, my tutaj nie oceniamy, tak? Nie oceniamy naszych wyborów sprzed 5, 10, 20 lat. Nie oceniamy siebie, nie oceniamy męża, nie oceniamy nikogo innego. Po prostu mówimy sobie prawdę, więc przyznaj się. Dlaczego wybrałaś tego mężczyznę na Twojego męża, na Twojego partnera? I teraz odpowiedz sobie, czy dostałaś od niego to, co kryło się za intencją Twojego wyboru? Czy dostałaś to od niego? Przyznaj się. Przypuszczam, że dostałaś, tak? Tak jak jedna moja babcia i druga moja babcia. Czy one dostały to, co chciały, co spowodowało ich wybór? Dostały, tak? Więc słuchajcie, to jest bardzo dobry moment i to jest szansa Twoja na to, żeby to przetransformować. I teraz powiem Ci jeszcze kolejną rzecz, tak? Jeżeli Ty, spotykając się z Twoimi koleżankami, psiapsiółkami na tak zwany babski wieczór, obgadujesz swojego męża, niepochlebnie się o nim wyrażasz, myślisz niepochlebnie, opowiadasz jego tak zwane gafy, to wiesz, co robisz. Nie wiem, czy obejrzałyście moje nagranie z ojcowską raną. Ja tam wspominałam, dawałam taki przykład czy metaforę o tym, że ta nieuleczona ojcowska rana to jest tak jakby siedzieć na gałęzi na drzewie i podcinać ją sobie, tak? Więc tutaj wykorzystam taką inną alegorię, inną metaforę.
Wyobraź sobie, że zasiałaś marchewkę. Tak, zasiałaś marchewkę, nie wiem, w połowie maja, końcem kwietnia, myślę, że w połowie maja, po tak zwanych zimnych ogrodnikach, <laughs> zasiałaś tą marchewkę i zadowolona przez kolejne x miesięcy chodzisz po sąsiadkach i opowiadasz, że marchewka nie rośnie. Po prostu zasiałaś ją, tak? I o niej zapomniałaś. Więc w momencie, gdy ty, spotykając się z twoimi koleżankami, psiapsiółkami, tak, na tak zwany babski wieczór przy winku, źle mówisz o twoim mężu, to to jest tak, jakbyś właśnie zasiała tą marchewkę, tak, i przez kolejne miesiące po prostu ją tam zostawiła na pastwę losu, nie wiadomo, co ją tam zjada, może mszyce, może chwasty, nie wiem co, tak? A ty chodzisz po sąsiadkach i opowiadasz, że ta marchewka nie rośnie, przecież ją zasiałaś. To jest dokładnie to samo. Słuchaj, to jest dokładnie to samo, co ty robisz teraz, spotykając się z twoimi koleżankami, a może dzwonisz do mamy i żalisz się, czego ten twój mąż nie robi, albo co robi, albo co mógłby robić, tak? Przyznaj się, przyznaj się przed sobą, bo słuchajcie, naprawdę to jest tak bardzo potężny krok, powiedzenie sobie prawdy, przyznanie się sama przed sobą. Tak, dobrze, zrobiłam to, dobrze, wybrałam go z tego powodu, tak? Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Więc jeżeli już przyznałaś się sama przed sobą, z jakiego powodu tak naprawdę wybrałaś tego człowieka na twojego męża, to zaraz powiem Ci, co możemy zrobić. Ale zanim do tego dojdę, słuchajcie, potrzebuję Wam powiedzieć jeszcze bardzo ważną rzecz. Ty, dokonując swojego wyboru, prawdopodobnie dokonałaś go z pozycji Twoich bolesnych wspomnień, tak? Ty prawdopodobnie dokonałaś go z pozycji tego wszystkiego, czego Ty nie dostałaś w swoim dzieciństwie, tak? Tych braków, zaniedbań. No i wybrałaś sobie człowieka tutaj, który na pozór miał Ci to zrekompensować. Ale jak już wiemy o tym, ja też już o tym mówiłam, słuchajcie, nikt nie lubi, żeby mu przypisywać rolę, która nie jest jego rolą, tak? Czyli nie oczekujmy od męża, partnera, że nam da tego, czego nie dała nam mama albo czego nam nie dał tato. Nie oczekujmy. Ale często, gęsto, jeżeli my tkwimy w tych naszych bolesnych wspomnieniach, czyli w roli takiej ofiary, tak, że o, życie mi się przydarza, to co robimy? Z tego poziomu dokonujemy wyborów, tak?
I te wybory na krótką metę wydają się fantastyczne, ale na dłuższą metę co się dzieje? Mija miesiąc, rok, 5 lat i okazuje się, że no nie. Jednak to nie był może do końca dobry, przemyślany wybór, tak? No i co możemy zrobić? Słuchajcie, jak myślisz, co możesz zrobić? Możesz zrobić bardzo wiele, bo to jest Twoja szansa i okazja do tego, aby wyjść z roli ofiary i wziąć pełną odpowiedzialność za Twoje życie. A co to oznacza? Że bierzesz pełną odpowiedzialność za Twoje wybory. I teraz, jeżeli Ty bierzesz 100% odpowiedzialności za wybór tego, a nie innego mężczyzny na Twojego męża, to guess what? Zgadnij. Nie ma miejsca na obgadywanie go. No nie ma miejsca, no przecież sama go wybrałaś, tak? Więc słuchaj, to jest Twoja szansa, to jest Twoja szansa, żeby stanąć w Twojej mocy, żeby zrobić introspekcję, tak? Czyli zwróć się do środka. I co teraz zrobimy? Teraz to przetransformujemy. A po co? No oczywiście po to, żeby nam się żyło lepiej, tak? Ja wszystkim tym, czym dzielę się tutaj, te narzędzia, medytacje, ćwiczenia, to są po to, słuchajcie, żeby przerwać ten cykl, tak? Tak zwany vicious circle, żeby po prostu przetransformować i zmienić, bo Ty, będąc już w tym związku małżeńskim, w tym związku partnerskim, jeżeli masz dzieci, a może masz, to teraz zastanów się, jaki wzorzec Ty przekazujesz swoim dzieciom, tak? Więc teraz jest ten moment, żeby to zmienić. No chyba że nie chcesz tego zmienić, ale przypuszczam, że będąc już tutaj na kanale, to szukasz zmiany, tak? Szukasz opcji, możliwości, odpowiedzi. Chcesz tej zmiany, ale nie wiesz, od czego zacząć, a możesz właśnie zacząć zawsze dziś i teraz oczywiście z Ho'oponopono. Czyli co robimy? Słuchajcie, idziemy na to pole. Ja jestem z południa Polski, z Małopolski, więc u mnie się idzie na pole, ale niezależnie od tego, z jakiej części Polski jesteś, nie wiem, idziesz do tego warzywniaka, nie, warzywniak to jest sklep, idziesz do tego ogrodu, no idziesz na to pole, słuchaj, szukasz tej marchewki, odnajdujesz tą marchewkę, poszukaj, gdzie jest ta marchewka. Poszukaj, bo tak jak powiedziałam wcześniej, ona może już jest zarośnięta przez chwasty, ledwie zipie, tak, może jest zjedzona przez mszyce. <laughs> Poszukaj jej. Gdzie jest ta marchewka? Przypomnij sobie, bo już powiedziałaś sobie prawdę, tak? Powiedziałaś sobie prawdę, z jakiego tak naprawdę powodu wybrałaś tego, a nie innego człowieka na twojego męża. Więc teraz idź do pola, odszukaj tą marchewkę, odszukaj tego męża. I wiesz, co zrobisz? Zapłaczesz. Zapłacz.
Czyli połóż dłoń na sercu. Weź wdech. Wydech. Zobacz tą marchewkę. Zobacz tą marchewkę. Zobacz te wszystkie chwasty, które reprezentują te niepochlebne słowa i niepochlebne myśli, które kierowałaś w kierunku tej marchewki. Zobacz to wszystko. Pamiętaj o głębokim wdechu i wydechu. Pozwól sobie na głęboki wydech. Po co? Po to, żeby wypuścić, tak? Wypuścić to, co już Tobie nie służy. Poczuj Twoje serce. Zobacz tą marchewkę. I zapłacz. Zapłacz nad sobą. Bo jestem przekonana, że ta marchewka dała Ci to, z czym weszłaś w ten związek. Ale bardzo szybko o tym zapomniałaś. Więc zapłacz, zapłacz nad sobą. Łzy są oczyszczające. Pozwól sobie na to. Zapłacz nad sobą. Pamiętajcie, my zawsze robimy introspekcję. My nie zmieniamy drugiego człowieka, nie. My bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze wybory, tak? I to jest ta Twoja szansa, żeby wziąć odpowiedzialność za Twój wybór, za wybór tego mężczyzny na partnera Twojego życia. Więc zapłacz nad sobą. Jak już zapłakałaś, myślę, że otworzyło się Twoje serce, tak? Połączyłaś się z sercem. I teraz oczywiście nazwij tą marchewkę, tak? Jest wskazane, żeby marchewka otrzymała imię Twojego męża czy partnera. I mówiąc jego imię na początku, powiedz: przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię.
I powtarzaj. Powtarzaj przez 5-10 minut. Powtarzaj aż do momentu, gdy poczujesz ulgę, gdy poczujesz się lekko. Pamiętaj, my tutaj nie oceniamy, tak? To był Twój wybór sprzed lat, z innego poziomu świadomości, z poziomu ofiary, tak? Gdzie potrzebowałaś wybawcy, żeby ktoś Cię wybawił od czegoś. Ale teraz Ty już nie potrzebujesz wybawcy, bo Ty możesz stanąć w pełni swojej mocy, tak? Przypuszczam, że marzysz o cudownym związku, tak? O związku pełnym miłości, więc słuchajcie, po tym ćwiczeniu i powtarzaj to ćwiczenie, tak? To nie musi być ćwiczenie jednorazowe. Ja jestem ciekawa Twoich spostrzeżeń, podziel się tutaj w komentarzach, czy to jedno ćwiczenie już spowodowało zmianę, tak? Czy nastąpił jakiś shift? Bo na pewno nastąpił, tak? Na pewno nastąpił, na pewno tak skorupa Twojego serca już pękła w którymś momencie, tak? Jestem ciekawa tego, więc podziel się w komentarzach, ale oczywiście to jest ćwiczenie, które Ty możesz powtarzać, możesz powtarzać. I kolejnym razem, słuchaj, przy spotkaniu z tymi psiapsiółkami zobaczysz i w innym świetle, zobaczysz wszystko w innym świetle, tak? Nagle do Ciebie dotrze, że Ty już zadbałaś o tą marchewkę swoją, tak? Dlaczego? Bo wzięłaś odpowiedzialność za to, że ją zasiałaś, tak? I to jest niesamowite, słuchajcie, to jest niesamowite, jakie transformacje właśnie w nas zachodzą na poziomie energetycznym, a wszystkie te zmiany na poziomie energetycznym bardzo jasno, wyraźnie odbijane są i pokazywane w naszej rzeczywistości 3D. Także wypróbuj, oczywiście nie wierz mi na słowo, tak? I zapraszam Ciebie do tego, aby lajkować moje nagrania, aby dzielić się nimi. Może masz ochotę podzielić się moim nagraniem właśnie z gronem Twoich przyjaciółek, psiach, psiółek, z którymi spotykasz się na to przysłowiowe winko po to, żeby obgadywać męża czy partnera, tak? Jak najbardziej. Podziel się, nie wiem, w Twoich mediach społecznościowych i zapraszam Ciebie też oczywiście na TikToka, jeżeli jesteś na TikToku. Moje treści tam na TikToku są w troszkę innej formie, także myślę, że to może być interesujące też dla Ciebie i zapraszam Ciebie do Instagrama, na Instagram, no i oczywiście do moich książek, bo moje książki zawierają bardzo proste, bardzo proste narzędzia, bardzo proste ćwiczenia, niesamowicie transformujące, ale oczywiście nie wierz mi na słowo, tylko wypróbuj. Dziękuję za Twój czas, do zobaczenia.
Kocham Cię.